Place.
Czoklet, gdzie my jesteśmy?
Everything seems so big.
Nie mam pojęcia, pokrowiec dla ludzi, zobacz, to nasz własny pokrowiec,
Whoa. Am I really, really small?
A czy...
możemy się tu schować.
Poczekaj sekundę, czy to są...
Okay, game plan. Figure out where I am, find out what happened,
Co to jest? Czy to są kamienie?
Mnie bardziej interesuje pokrowiec na ludzi.
then knock it down hoop style.
I patrz, mam poidełko jak dla chomików.
A... Czoklet, wiesz, że to jest...
O.
Że my chyba jesteśmy bardzo mali.
Chwila. Czy to jest... Czy to jest trawa?
Wiesz co, no mówiłam ci, że coś jest nie tak. Jeżeli to są korzenie, to my w takim razie jesteśmy pod
Okej.
Huh.
ziemią? Nie, chyba jesteśmy na ziemi, tylko że...
Max, buddy, starting to think this might not be a prank.
Słuchajcie, tutaj Olga, elfy, mamy bardzo duży problem i jeżeli chcecie pomóc, to możecie dać łapkę w górę, bo chyba ktoś nas bardzo, bardzo zmniejszył.
Still gonna be famous, though. <laughs> Gonna need an agent, a publicist, oh, a sports car.
I mamy dosyć duży Co to
Zobacz.
Thing lands.
jest?
Wielka piłka baseballowa.
Okej, to jest super dziwne.
Czyli jesteśmy super mali.
Czy...
That's a fact.
Ale dlaczego to się w ogóle stało?
<laughs>
Jak to się wydarzyło? O, jakieś grzybki?
O! Tak, grzybki, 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 grzybki.
Czoklet, ale wiesz, że to są grzybki, które wychodzą od muchomora, więc one prawdopodobnie nie są jadalne.
Poczekaj, a spróbuję je zjeść. Uwaga.
Poczekaj, to jest chyba... A, przepraszam, o.
O! Ej, nic mi nie jest.
Wyłączyłam. <laughs> Jak akurat jadłeś, wyłączyłam ten. Włączyłam... O, w ogóle...
Niam, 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 niam. Bardzo...
Wiesz, że...
Whoa, look at the size of that ant. Honestly, I'm just glad he's not big enough to squish me.
A, czy my jesteśmy mniejsi od mrówki? A wiesz, że mrówka jest...
Chwila, czy ona chce nas zabić?
Nie, ona chyba... A! Wpadła na mnie!
Dobra, dobra, ona jest w porządku, nic się nie dzieje, ale wezmę sobie dla bezpieczeństwa kamień, w razie gdyby się jednak coś działo.
To są... Wiesz co, to ja też chcę jakiś kamień. O, tam jest kamień, dobra. W ogóle...
Ej, patrz!
Dobra, co?
Tu jest wielka... Tu jest coś, poczekaj, co to jest?
Jakiś sygnał nam pokazuje.
Tam dalej?
Aha.
Okej, chodź zobaczymy.
Okej, dobra.
Oby tutaj nic... W ogóle patrz, są krople rosy.
Ble, ble, ble. Czoklet, ja cały czas w ogóle znajduję jakieś jakby takie małe, zielone korzenie.
<laughs> Nie, idziesz za mną? Idziesz?
Czy ty też je widzisz? One są na dole.
Nie, nie. Plant fiber, okej. Co to jest?
Ej! Tu ktoś mieszka?
Chwila.
Czekaj, mogę przeanalizować coś.
I'm guessing this isn't the only one of these science pods. I should keep searching and see what else I can turn up.
Tu są jakieś... Czekaj, stolik?
Wiesz co, analizuję.
Analizer.
Coś się... Ej, możemy tak jakby robić tak jak... No, nie wiem, weź to, sam to zrób, no zobacz to, no zobacz to.
Dobra, uwaga.
Możemy przeanalizować tak jakby...
Analiza. Możemy zanalizować kamień?
Tak, możemy przeanalizować kamień i dzięki temu przychodzi coś innego.
Okej, ale wiesz, to ma tylko 3 ładowania. Ja bym tego na razie może nie używał.
Ale nie uważasz, że to jest super dziwne? Tak w ogóle zobacz, to miejsce wygląda, jak ktoś by je rozwalił, jak ktoś by tutaj wtargnął.
To wygląda, może nie jakby to się rozwalił, ale to wygląda, jakbyśmy byli tutaj celowo. W sensie, to nie jest przypadek, że nas coś pomniejszyło i po prostu...
A myślisz? Ale ja nic nie pamiętam.
O, to jest jak ja się boję tych mrówek.
Czekaj, ja w ogóle coś biorę cały czas.
Dzień dobry. One są w ogóle jak piesek, zobacz. O. Cześć.
<laughs>
No siema.
Czy ty chcesz... Ej, druga!
O, zobacz, kolejna. O, dzień dobry.
Czoklet, ale... O nie, trzecia. Wiesz co, ja bym...
O, dzień dobry. To może my sobie...
Wiesz co, może one tak na nas patrzą, takie...
Ej, tam coś jest.
Uuu, ale jedzonko. Gdzie? Co?
Tutaj. Widzisz?
Looks like that little red thing's itching for a fight.
Okej.
Dobra. A ty? Cześć, malutki. Siemanko.
On chyba... Czy to jest kleszcz?
Co ty tu...
Czy co to jest?
Okej.
A ty w ogóle znalazłeś jakąś tą...
Zabrałem mu kleszcze, a on nadal go jakby je. No dobra.
Wow, what is that?
Co to ma być? Czoklet, co to jest?
To wygląda jak domek dla chomików.
Czy jesteś pewien, że my jesteśmy chomikami czy coś?
Poczekaj, to jest jakieś urządzenie, chodź zobacz, chodź zobacz, czekaj.
Poczekaj, ja zbieram wszystko, bo to się wszystko się może przydać.
Musimy to urządzenie zbadać, dobra.
Czekaj, czy to jest coś od komputera?
Spokojnie, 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 jestem informatykiem, uwaga, przeanalizuję wszystko. Okej, tutaj mamy to, tutaj jest to, tutaj to dochodzi do tego i to tutaj.
I co, przeanalizowałeś? Jakie masz wnioski, inżynierze?
Gdzieś tu, czekaj, gdzieś tu były guziki, gdzie są guziki? Po tej stronie, dobra, czyli to znaczy... Dobra, przeanalizowałem.
Aha.
Mamy do czynienia z jakimś urządzeniem.
Jakim?
That gnat drunk or something?
No, urządzenie, to tylko tyle. Chcesz coś więcej?
Czoklet!
Ja żeby się dowiedzieć, co to za urządzenie, no to co ja jestem? W ogóle, czy ty mnie bijesz?
Nie.
Czy ty mnie właśnie zabrałaś?
To ten robak cię bił tak naprawdę.
A wydaje mi się, że to jednak ty mnie biłaś, bo ten robak mnie chyba nie uderzył.
Wiesz co, nie, wydaje mi się, że to był ten robak i tak w ogóle mamy tutaj zadanie, aby znaleźć wodę.
Jest guzik! Patrz!
Hej, mamy znaleźć wodę. Gdzie jest guzik?
Tutaj, w ogóle woda gdzieś tutaj jest. O, tu są krople wody dookoła nas, możemy je zaraz zebrać, ale...
Gdzie jest guzik?
Target.
Mamy to...
Pyk.
Okej.
Okej.
I co tutaj widzisz? Bo ja w sumie nie widzę nic. A...
Patrz, tu są jakieś dziwne jakby teleskopy.
Lasery, no.
Tu się świeci.
Tam się nie świeci. Zobacz, tutaj ta, tak jakby to źdźbło trawy Tak, widzę.
Ten liść przeszkadza. Okej, a z tej strony w ogóle jest jakieś chyba zepsute.
Musimy go jakoś... Poczekaj.
To jest dom! Patrz, jesteśmy na naszym własnym podwórku. Widzisz?
Czekaj, Czoklet, czy my przypadkiem bawiliśmy się w jakąś głupią zabawę i tak jakby...
Wiesz co, po prostu myślę, że jest jakieś narzędzie urządzenie do pomniejszania.
Wiesz co, ja w ogóle zobaczę, co tutaj możemy zrobić, bo możemy, zobacz, skraftować rzeczy, ale nie mam zielonego pojęcia. Problem jest taki, że nie wiem, jak to skraftować. A, dobra, mogę skraftować to po prostu w plecaku. Mamy również...
Poczekaj.
O, czoklet!
Pyk.
Coś się dzieje, coś się dzieje obok mnie.
Woda. Woda, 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 woda.
On ucieka!
Pije, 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 pije.
Tastes good.
Uuu. Mniam.
A ja?
To trzeba znaleźć dla ciebie kolejną.
A może ja wezmę taką z kałuży, bo tutaj chyba jest jakaś, zobacz, to jest jakieś...
Tu jest, zobacz, tu jest, tu jest, tu jest, na górze.
A...
Uwaga, zrzucam ci.
Zrzucasz wodę?
Tak.
Wiesz co, ja w ogóle proponuję...
Pyk. Jest, za tobą!
Gdzie? Gdzie? O!
Ucieka, goń!
Ucieka! Dobra, dobra.
Tastes really good.
I mamy w takim razie... Ej, te meszki, czoklet! One są chamskie, one są bardzo chamskie, czoklet, ja...
Ale one coś ci robią?
Tak, one mnie biją.
No chodź, no chodź, no chodź.
Znaczy, nie wiem, czy mnie biją, ale są bardzo chamskie. Dobra, teraz musimy znaleźć jakieś jedzenie.
No chodź. Dobra.
Myślisz, że mogę zjeść te grzybki?
Myślę, że tak, ja je jadłem i było wszystko w porządku.
Dobra, więc zjadłam te grzybki i mamy znaleźć ten...
Wiesz co? Zobacz, bo mam misję odblokuj laser i znajdź to, co osłabia drugi laser.
Tak! Wiesz co, ale ja proponuję najpierw może coś skraftować. Tak jak wejdziesz w I, czyli w inwentory, możemy zobaczyć, że możesz skraftować, ja mam chyba bandaż z liści.
Aha. Woven fiber można skraftować.
Jest mapa tutaj! Ale nic to jeszcze na tej mapie nie mamy. Jezu, jakie to wielkie!
Tools. Ale tu jest rzeczy.
O, masakra, dobra.
Dobra. Wiesz co? Na razie proponuję poczekać.
Wiesz co, ale ja w ogóle mogę... Znaczy, widzę, że mogę skraftować coś, żeby trzymać wodę, ale nie wiem, czy to na razie jest nam potrzebne.
Wiesz co? Ja skraftowałem jakiś woven fiber.
Gdzie ty jesteś?
Zaraz zobaczymy, do czego to będzie.
Czoklet?
Zbieram...
Czoklet?
Jestem tutaj cały czas.
Gdzie?
Speedy little green corn puff.
Gdzie?
Zbieram...
O, dobra, jesteś taki mały, że cię nie zauważam.
Jakie to jest, co to jest? Hej, poczekaj! Poczekaj na mnie! Czym jesteś?
Ale ono chce, żeby... Może ono chce, żebyśmy gdzieś za nim szli.
O nie, uciekło. Poczekaj.
A, dobra. Ej, a tam jest... Czoklet, co ty bijesz?
O, spadło! Cześć!
Ej!
Oj, nie chciałem go zabić, chciałem go przytulić.
To jest nasz nowy przyjaciel!
Chodź, zobaczymy, o co chodzi z tymi laserami.
Ej, ale tutaj coś jeszcze jest. Zobacz, tu jest jakiś karton po soku?
Poczekaj, chyba tak.
Ej, tu jest karton po soku.
Albo po jakimś czymś innym. Jakieś pudełko może z jedzeniem.
Dobra, ale nie wiem, myślisz, że możemy tutaj wejść?
Nie, po soku, dobra.
O, tu jest woda, tu jest woda, tu jest woda. Tu jest woda.
Gdzie?
Tu jest woda. Dobra, ja wzięłam.
A tu jest jakieś coś, to jest sok, który wykapał z tego kartonika.
Gdzie?
To zielone, tutaj tu jest taka kropelka, gdzieś tu może jeszcze indziej.
Myślisz, że możemy to wypić i nic nam się nie stanie?
No, ja mam pełną wodę teraz, nie wiem jak ty.
Ja jeszcze nie, ale wiesz co, proponuję rzeczywiście zająć się tym, co mówiłeś, czyli to tym zadaniem. Musimy zobaczyć, dlaczego te lasery nie działają, ponieważ to może być bardzo istotne.
Dobra, to chodź. Chodź. No, jeden nie działa, bo trzeba urwać liść.
Ale nie możemy urwać liścia, jeżeli nie będziemy mieli jakichś nożyczek albo jakiegoś młotka czy coś.
Poczekaj, czy możemy... Nie da się? Aha, chopping tool potrzebujemy. Dobra, no to, a da się skraftować?
Czoklet, czy ty właśnie biłeś liść?
Poczekaj. Czy jest coś do... Potrzebujemy 4 kamienie i będzie można zrobić.
Ja mam 4 kamienie, tylko masz woven fiber?
Poczekaj. Tak, tu też są 4 kamienie. Poczekaj. Raz, dwa.
Poczekaj, czy ja mogę... Czoklet, czy ty wiesz, co to jest woven fiber?
Tak.
O, czekaj. O, mam! Ej, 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 czekaj, ja chcę... Jak mam to skraftować? Hej, jak mam to skraftować?
Jeszcze jeden kamyczek.
Craft and equip. Czoklet! Patrz na to! Patrz na to!
Co?
Hej, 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 hej!
Co?
Gdzie jesteś? Patrz!
Gdzie? Co?
Aaaa, mam!
Masz? No to ciachaj!
Tylko gdzie mam to ciachać?
Gdzie to było? To był...
Ten działa.
O tu, o ten. Ten liść.
Okej, dobra. Ciacham go.
Pyk.
Ale to długo zajmuje.
Ło, dobra.
Uważaj!
Jest.
Czy możemy to jakoś wziąć?
Tak, gra...
Mamy! Patrz!
Możemy z tego zrobić sobie dach?
<laughs> Tak! Albo możemy mieć tą jako... Czekaj, czy ja mogę to zrzucić?
Właśnie, jak to? Unload G chyba. O.
Dobra, to jest nam niepotrzebne.
Dobra, czyli dwa lasery są.
Tak, idzie jeszcze trzeci, prawda?
Trzeci, to poczekaj, chodź, zobaczymy.
Okej, idziemy. Czoklet, nie podoba mi się, że gra się właśnie autosejwuje, to znaczy, że...
Znaczy ona się autosuwuje cały czas, więc to chyba nie jest nic poważnego.
Myślisz? Bo tak się dzieje przed bossem.
Ej! Koniczynki, chodź, zerwij.
Gdzie? Gdzie?
Tutaj, do mnie. Do tyłu.
O, dobra, jesteś.
Masz koniczynki, zerwij, może się przydadzą. Może będziesz czterolistna, albo chociaż wątpię.
Okej, mamy po prostu liście.
Cloverleaf.
Okej, to się na pewno przyda, czoklet, ale jest duży problem, ponieważ boję się, że mój młotek ma, wiesz, jakąś ograniczoną żywotność i skończy się to szybko.
Dobra. Możliwe.
Czekaj, gdzie możemy tutaj być?
Ja tu sobie... Patrz, to jest tak jakby wielki teleskop.
Widzę. O, Jezus, nie bij go, nie bij go.
I co? Czemu on przerywa? Ojejku, ale się buguje.
Ja też się buguję, niesamowicie. O jejku, czekaj, chyba...
Aha, wiadomo czemu przerywa. Chodź tu do mnie, zobacz.
Co? Czemu? Co?
Są te czerwone robaczki i one gryzą kable.
Czemu one to jedzą? Mędę przebrzydł, ja ich zaraz... Ja ich dam. Patrz, na jednego hita padają z moim nowym tym.
Pyk, pyk.
A ty sobie bijesz...
Na mojego też.
Ty sobie bijesz kamieniem, no na pewno.
No i gdzie mi tu skaczesz? Gdzie mi tu podchodzisz, co? No i gdzie? O, na tobie się sfokusowały.
Okej. No tak, bo ja mam lepszą tą.
Pyk, pyk, pyk.
Okej. Idźże, zginże!
Dobra.
O, dobra.
Poczekaj.
Patrz, ale tam są dalej!
Tam jest kolejny.
Czoklet?
Jezu, jak tu ciemno.
Chyba nie możemy tutaj wejść. Czy możemy... A! Coś mnie bije, coś mnie bije, coś mnie bije, coś mnie bije.
Chwila. Czekaj, wyjdź stąd, wyjdź stąd, wyjdź stąd.
Ja chcę zobaczyć...
Potrzebujemy jakąś pochodnię?
Tak, pochodnia jest... Thistle Needle?
Poczekaj, zaraz ci powiem.
Co to jest Thistle Needle? To jest jakaś igła, ale...
Chwila.
Może...
Materials, tools, workbench, snacks, art, building, meal, resources.
Uuu, patrz, wiesz, że możesz blokować? Nie, czoklet, masz... A nie, to jest arrow. Dobra. Czy ja po... Ej, ja tak naprawdę... O! Gdzie? Gdzie? Do kogo? Do kogo ty mówisz?
Wiesz co, poczekaj, ja zobaczę, czy jest tu jakaś... Co tu jest? Czemu tu jest tak ciemno?
Czoklet, nie, ja tu nie wchodzę, nie ma takiej opcji. Ja się zbyt boję, ja się za bardzo boję.
Wiesz co, ja też, ja też, ja też.
Ale wiesz co, ja nie mam jeszcze chyba... Bo tak jakby pomyliłam... No pomyliłam tak jakby coś z czymś.
To znaczy?
Wcale nie myślałam, że pochodnia to jest strzała.
O.
Wcale nie, ale wiesz co, mamy problem, ponieważ ja nie widzę żadnego niczego, jeżeli chodzi o pochodnie, więc nie wiem, jak to zrobimy, czoklet.
Wiesz co, ja tutaj na razie...
Musimy możemy coś ogarnąć.
Ha.
Gdzie jesteś? Dobra, tu jesteś.
Biedronka!
Ej, uważaj na nią.
Patrz!
Ona jest 3 razy większa od nas, czoklet.
Dwie biedronki!
Ladybug coming through.
A myślisz, że możemy... Ej, myślisz, że możemy ją uderzyć?
Nie. O! Ona chyba idzie do ciebie.
Tak, ale może nie jest chamska? O, jakie to jest duże, jakie to jest wielkie.
Dobra, nie jest chamska. <laughs> Dobra, biedronka. Czy ona nas...
Nie, ona chyba chce się przywitać.
Cześć, Biedronko. Fajnie, że nas nie chcesz zjeść, mimo że jesteśmy od ciebie mniejsi i mogłabyś nas wziąć na hita.
Może ona jest wegetarianką. Ale ona nie jest wegetarianką, bo ona je mszyce. Mam nadzieję, że my nie wyglądamy jak mszyce.
Mszyce. No tak trochę.
Hej, ale w ogóle zauważyłeś, że jeżeli chodzi o przepisy, to mamy przepisy na dach i w ogóle na ściany?
Możemy sobie domek zbudować.
Tak, zobacz, tutaj mamy crafting i mamy base building.
Ej, chodź na górę. Rozejrzymy się.
Grass planki musimy ogarnąć.
Patrz, tu jest farba.
Co?
Mamy jakieś kubły z farbą.
Torba?
Mamy... O, tam jest jeszcze większa góra.
Gdzie?
Chodź, wejdziemy na sam szczyt.
To jest ta farba, o której mówiłeś.
Chodź na górę, chodź na górę.
Czoklet, uważaj, uważaj, uważaj! Żuczek glonojadek za tobą.
Co? To nic.
A, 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 a.
Gdzie my... O, tu jest jakiś inny żuczek.
A. O nie, on wygląda na bardziej chamskiego.
Cześć, żuczki, czy chcecie mnie zjeść?
That beetle kind of looks like my dad.
Czy ty właśnie powiedziałeś, że ten żuczek wygląda jak twój tata?
Terrible.
Nie. Ej.
O, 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 o!
I've fallen and I can't get up.
Okej. Tak jakby...
Możemy poczekać na pomoc, albo możemy się poddać. Czoklet ma takie...
Chyba nie mamy żadnej innej opcji.
A! Po prostu się poddaj. Czoklet, ale my się respawnujemy!
You died.
Czoklet, wiesz, że my się respawnujemy w miejscu początkowym i tak, ale nie mamy niczego.
W którym byliśmy.
Tak jakby nasz ekwipunek został tam.
Ale tam niewiele mieliśmy chyba w ekwipunku.
Ej, ja miałam mnóstwo rzeczy.
Dobra, zbierzemy jeszcze raz, tylko tym razem proponuję omijać bardzo takie nieprzyjemne.
Ej, ja myślałam, że one nie gryzą.
Ja też myślałem, że nie gryzą, a one jeszcze jakimś gazem pryskały czy coś.
Wiesz co, ja mówiłam ci, żeby tam nie iść. Ja mówiłam ci, że to jest zbyt...
Patrz, tu jest sap. Tu mam sap.
Tak, to jest chyba żywica, też ją właśnie mam.
Jestem na piłce!
Czekaj, też idę.
Whee!
Jest tam coś ciekawego w ogóle?
Niekoniecznie.
Wiesz co, problem mamy taki...
Ej, tam nasz ekwipunek leży. Trzeba tam pójść i go zebrać.
Chcesz tam pójść?
Tak, szybko zebrać i wrócić.
To nie ma sensu, czoklet.
To ma dużo sensu, patrz.
To jest jak Dark Souls. Ja nie widzę, że to...
Ja to zrobię, ja to zrobię, patrz na mnie.
A nie możesz pójść po mój ekwipunek, prawda?
Mogę chyba.
Nie możesz wziąć chyba mojego. No jakbyś miał mi go oddać? O, woda!
Nie wiem, ale ja to zrobię.
Feeling refreshed.
Dobra, czekaj, lecę po ciebie.
Hop. O, tu są mrówki.
Whoa, it's a giant.
O, co to jest?
That's terrible.
Oto.
Co to jest?
Da się to zebrać?
Nie wiem. Czoklet.
To są złe, to są złe, to są złe, to są złe, one są złe, one są złe, one są złe, one są złe.
Nie, uciekam, ja uciekam, ja uciekam. Włączone mają czerwone, przecież one mają czerwone oczy, to pewnie, że są złe.
One są złe.
Hydration is the key to performance.
Wiesz co, może po prostu... Ja proponuję tamtą naszą rzecz, czoklet, ja proponuję tamtą naszą rzecz po prostu hej, to jest już, to przepadło, totalnie, ja tam nie wracam, nie ma takiej opcji.
Przepadło, koniec. Nie, nie ma, nie ma.
Musimy w takim razie jakoś ogarnąć znowu mój wspaniały ten młotek i musimy bardziej, bardziej uważać.
Ten laser tu jest, zobacz.
Gdzie jest laser? Tak, ale nie jesteśmy w stanie tego laseru ogarnąć. Tego lasera? Tego laseru.
Ej, mamy torch.
Jak?
Ja mam w ekwipunku torch do zrobienia.
W którym tym?
Potrzebujemy dry glass chunk.
Materials? O, ja też mam torch! Woven fiber musimy mieć. Czekaj, no to woven fiber ja zrobię.
No to woven fiber się robi.
Tak, ja mogę zrobić to woven fiber. Okej, mam chyba jeden woven fiber. I poczekaj, potrzebne nam są jeszcze kilka, ale te grass chunk, czyli potrzebujemy jeszcze wody. Czekaj, gdzie ty jesteś?
Cały czas tu jestem w pobliżu.
Okej, bo ty jesteś taki mały, że cię nie widzę. Ha, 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 ha!
Ha, ha. Jesteś mniejsza ode mnie.
Cicho bądź, wcale nie. Musimy ogarnąć znowu mój młoteczek i ogarnąć w ogóle żyć tutaj. Czoklet, ja tutaj nie widzę dla nas funkcjonowania.
Ja też tak średnio.
Może elfy nie chcą tej serii i nie będziemy musieli być mrówkami. Na w sumie mniejsi niż mrówcy.
Potrzebuję jeszcze jeden fiber. Gdzie one tutaj są? Tu jest plant fiber.
Czoklet, ja nie chcę tam być.
Robię woven fiber.
Ja się bardzo boję tych mrówek, bo nigdy nie wiesz, czy mrówka jest czerwona, czy...
I potrzebujemy
Nie, ty jesteś dobra, okej.
tylko dry grass chunk, czyli musisz mieć młoteczek.
Tak. Tak, na pewno muszę mieć młoteczek. A czekaj, a do młoteczka potrzebuję... Kurczę, potrzebuję spriga, czyli musimy znaleźć te takie...
Większą roślinkę.
Tak,
O! Dobra, to jest dobra, ona jest dobra, ona jest dobra, ona jest dobra.
Okej, dobra, ta cię nie bije. Wiesz co, ja bym może odeszła od tego miejsca i bym poszła w drugą stronę. Czekaj, ja idę w drugą stronę.
Poczekaj, tu jest sprig? Nie, to jest To jest jakiś...
Gdzie ty jesteś?
Cały czas przecież widzisz mnie na mapie, wystarczy, że na mnie spojrzysz.
Właśnie nie jesteś malusieńki. A, dobra, widzę cię na mapie, rzeczywiście.
Masz mój nick przecież.
Ale ja nie mam mapy włączonej.
Tu są sprigi, chodź.
Idę.
Przecież mój nick widzisz, o to chodzi.
Tak, ale jesteś taki mały, że cię nie zauważam.
Dobra, to teraz rób narzędzie.
Dobra, i chyba jeszcze potrzebuję kolejnego. Poczekaj, gdzie tu to było?
Minęłaś, tu jest.
Gdzie?
O tutaj.
Och, dobra. I poczekaj, potrzebuję to zrobić, craftingujemy. Dobra. Mam skraftowane.
Dobra, to chodź teraz do tej suchej trawy. Tu jest sucha trawa.
Poczekaj, gdzie?
Tutaj.
Okej, idę.
O tutaj.
Lecę, pędzę.
W tym miejscu.
Okej, i jak mam to zrobić? Mam tak...
Rozwal to po prostu.
Te, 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 te.
O!
Mamy to.
Dry grass chunk.
O, dobra.
I ja to robię, uwaga.
A ja już ci wierzę, że ci zabrałam.
Ale ja to robię, bo ja... Nie, daj mi, daj mi, musisz mi dać to.
Wiem, ale ci zabrałam.
Nie, tu jest. Pyk.
Czekaj, muszę dropię.
Dobra. O!
O dobra, dobra, to nie, to ta zwykła, to ta normalna, to ta miła.
Jezu.
To ten piesek, to nie ta wściekła baba.
Dobra, i tam mamy jakąś biedronkę, która niszczy kwiaty, ale dobra, robię torch.
No. No rób, rób, rób. Czoklet, wiesz, że robi się ciemno i musimy znaleźć jakoś, zbudować domek.
Patrz.
Mamy torcza.
Dobra, więc idziemy szybko ogarnąć te kable, a potem musimy jakoś zrobić sobie domek.
Okej.
A domek robi się z tej trawy, więc może ja... Czoklet, a może zrobimy najpierw... Jak? Może zrobimy najpierw ten?
Może jednak chodź, poogarniamy te rzeczy najpierw.
Okej, ja biorę wszystko, co mi na drodze jest, bo...
Idziesz za mną?
Tak, cały czas nawet przed tobą.
O, dobra. Chodź, wchodzimy.
Dobra. Okej.
Tu jest ciemno.
Ej, a jak tam będzie jakiś boss?
Dlatego... Nie, są tylko czerwone, chodź, pomóż mi czerwone rozwalić. O.
Ale wiesz, jak ty zabierasz mi...
Ty bij, ty bij, ty bij, ty bij, bij.
Tak, biję, tylko jak mi zabierasz...
Dobra.
Dobra, idź może przede mną, bo...
Ten kabel skręca. Idzie dalej, tam.
Kto wkładał ten kabel? Tak, ale musimy wejść tędy. Czoklet.
Tu jest, zobacz, jakiś problem.
Jaki?
Patrz, ile ich tu jest.
O.
A masz. Bij, bij, bij.
Nie wchodź mi przed ten.
Jesteś dobra w biciu. Pyk, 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 pyk.
Nie wchodź mi przed ten!
No ja nie wchodzę, ja stoję w miejscu.
Dobra. Dobra.
O, o, dobra.
I idź dalej. Tu jest kolejny, który żre nam kabel.
Tu są dwa. Rozwal, zabiję, zabiję.
Okej.
Dobra.
Okej.
Już? Zrobiliśmy to.
Czoklet, tu coś jeszcze jest.
Co to są za...
To jest pleśń. Tu jest jeszcze dalej, czoklet.
O, przyda się.
Gdzie jest?
Jak to zebrać?
Po prostu idź dalej, idź dalej, idź dalej.
Gdzie, co?
Tutaj jest dalej.
Ale to trzeba...
Czekaj, musimy to...
Nie przejdziesz.
Nie, musimy w takim razie mieć kolejny styk, czyli musimy mieć młotek.
Dobra, to chodź, wracamy, bo kabel jest naprawiony.
Nie jest naprawiony chyba.
No tak, zobacz, już jest.
Wydaje mi się, że musimy przejść tam dalej.
I musimy zbudować lean-to, żeby mieć gdzie się przespać.
Zobacz, nie... O Boże, jak tu jest ciemno. Dobra, na szczęście nie jest aż tak ciemno. Tak.
Czekaj, jak zrobić lean-to?
Po prostu rozwalasz trawę i z trawy masz ten.
Cloverleaf, masz cloverleaf.
Nie, czoklet miałam.
Aha, miałaś, okej.
Już miałam.
Tu masz koniczyny.
Czekaj.
To jest nasza, to jest nasza, to jest nasza. Tu masz koniczyny, rozwal, jak możesz.
Gdzie mam te koniczyny?
No to!
A dobra, poczekaj, bo muszę to jakoś...
Stoimy pod nimi.
Pac, pac, to weź to, jak możesz.
Dobra.
To ja to rozwalam.
Dobra, ale to jest liść akurat. Tu masz koniczyny.
Ale przydają nam się liście, bo z liści możemy zrobić domek.
Dobra. Dobra.
Okej.
Ja biorę jeszcze więcej.
Dobra, mamy 4.
Wiesz co? I chodźmy może gdzieś w bezpieczniejsze miejsce.
Ustronne miejsce. Gdzieś jakieś miejsce, gdzie możemy sobie zrobić fajny domek. Może przy tym laboratorium?
Wiesz co, tylko nie wiem, gdzie to laboratorium było. Wiesz co, może tutaj...
A jesteś pewien?
Ja proponuję tak na razie sobie tutaj po prostu Chwila, lean tu możemy zrobić.
Jesteś pewien? O, no to są...
Konstrukt.
Tak.
<gasps> Patrz.
Czekaj, mam base building. Aha.
O tu.
Okej.
I
Okej, budowni...
Poczekaj. Jak to? Chcę to postawić. O! Pyk.
Aha. I co teraz?
I teraz...
Potrzebujemy to teraz zbudować.
Control? Jak to się robi? Ja nie wiem.
Ja też nie wiem, ale musimy to zbudować. Zobacz, tutaj są tak jakby
Aha, hold E to build, hold E to missing ingredients.
cloverleaf. Muszę pójść jeszcze po koniczynę.
Dobra, ja na razie zostawię tutaj te liście.
Gdzie jest koniczyna? Widzisz koniczynę?
No tutaj. Przed nami.
Gdzie? O, dobra, tutaj zauważyłam jej.
O tu. I coś jeszcze potrzeba?
Okej.
I sprig. No to spriga jakoś może gdzieś...
Dobra, buduję, mam.
Mam sprig. Masz sprigi?
Tak, możemy się przespać, chodź!
Chodź, idziemy spać.
Idziemy spać, ja idę.
Idziemy spać.
Set respawn point, totalnie, totalnie set respawn point.
O tak.
I żebyśmy wiedzieli, gdzie się...
Już.
Okej, więc śpimy. A nie, nie możemy usnąć, bo dopiero o 20 możemy.
A która jest godzina? Masz zegarek?
Nie mamy zegarka, czoklet.
Czy w ekwipunku jest zegarek?
To może być problem.
Jest 18:15.
Jest 18, więc poczekaj, może pójdźmy do tej maszyny, którą ogarnęliśmy.
W sumie, czekaj, gdzie te lasery?
Tu jest, to jest 100 metrów dalej, to damy radę.
Gdzie?
Tutaj, w tę stronę.
Gdzie ty jesteś? A, okej.
Chodź, chodź, zobaczymy tą maszynę. I to będzie ostatnia rzecz dzisiaj, którą zrobimy, bo już się robi coraz ciemniej.
Okej. Hop, hop.
Uważaj na wszystko, bo się o ciebie martwię.
Okej.
Ej, chyba już wszystko działa.
O.
Czoklet, wszystko działa!
Dobra. W takim razie, uwaga.
Dobra, zobaczmy, co to jest.
Hop. Czy tam trzeba wejść? Czy trzeba...
Ja wchodzę w takim razie, będę królikiem doświadczalnym.
Czekaj. Guzik, push. Activate.
O! Okej, co zrobiliśmy?
Nie wiem.
Czoklet? Co zrobiliśmy? Co mamy teraz zrobić?
A o.
Aha, czyli to jest... Czy my właśnie podpaliliśmy
Czy to nie jest coś, co nas powinno powiększyć?
powiększyć? Aha, w takim razie super, świetnie.
Czyli coś się zepsuło.
Coś się zepsuło. Cieszę się, że okej, teraz musimy pójść do tego drzewa, ale wiesz co, ja proponuję, żeby już to zrobić w kolejnym odcinku, ponieważ robi się coraz zimniej i ciemniej.
No, chodź, zostaniemy tutaj, jest jasno. Chodź do maszyny.
Gdzie idziesz?
Do maszyny.
A, gdzie do maszyny? A, chcesz tutaj po prostu przyjść w maszynie.
No tutaj jest fajnie, przyjemnie.
Tak, ja też tutaj proponuję, więc to słuchajcie, ja się z wami żegnam, mam nadzieję, że się podobało, że chcecie tę serię na moim kanale, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę. I co? I co? Jest tragedia, jesteśmy mniejsi szprówki.
Ale coś zrobiliśmy, więc jest dobrze.
Tak, więc co, ja się żegnam, do kolejnego zobaczenia i cześć!
Cześć!